Ściągnięcie żywicy z drzewa. Oczywiście, żeby do tego się zabrać, należy e, zaopatrzyć się w nóż, który już od razu z góry wskazujemy na to, że będzie wyglądał właśnie w ten sposób. Także no nie może być na pewno to być wasz nóż harcerski. Ja wybrałem taki swój jeden z wielu, który już dużo przeszedł, więc stwierdziłem, że on będzie dobry. No i taką żywicę lekko nożem ściągamy, żeby oczywiście nie zranić drzewa. Najlepsza z tego żywica jest żywica świerkowa. Wiecie, jeśli nie macie świerku na działce, możecie na przykład poszukać w lesie. No i tak właśnie w taki sposób. O, widzicie, tu już troszeczkę więcej pozbierałem, tego już jest znacznie więcej. Także tutaj zobaczcie, tak lekko ściągamy. O, tu bardzo fajny kawałek. Wystarczy go lekko podważyć, zeskrobać. No i tak po godzinie <laughs> mamy pół kubeczka. Ja już troszeczkę więcej pozbierałem, kiedyśmy nie nagrywali. Także no, powiem wam, że nawet o, na przykład jakbyście tyle nawet nazbierali, bo połowę z tego można już zacząć robić masę, którą zaraz zobaczycie. Także mamy już stopiony, stopioną żywicę. Ona wygląda tak o. Może przestanie parować, to ją ujrzycie. Już nie wiem, czy to... No niestety, nie widać jej. Ale jest ona w stanie ciekłym. Przez jakieś dziesięć minut ją tutaj podgrzewam na garnku. Przypominam druhowie, że garnek, w którym będziecie robić żywicę, no niestety musicie się już z nim pożegnać. Teraz tak, następnym krokiem jest tak naprawdę wrzucenie patyków suchych. Do garnka wrzucamy patyki. Najlepiej, żeby to były patyki dosyć cienkie, bo grube niezbyt. O takie. Ja na przykład używam do żywicy świerkowej patyków ze świerku. Tak patriotycznie. No i takie patyki, tak myślę, że tak z piętnaście minut należy zostawić, żeby one tak się pogotowały w tej masie żywicznej. No i następnie za pomocą mm, jakiejś łyżeczki, którą też również spisujemy na stratę automatycznie, kiedy ją zanurzymy w ciekłej żywicy, wyciągamy te patyki. One muszą się tak z dwadzieścia do około pół godziny suszyć. Przypominam druhowie, że gorąca żywica, a szczególnie taka z garnka, jest, powiem, że jest bardzo gorąca, co nie jest niczym, nie żadnym odkryciem nowym, ale kiedy wam się, nie daj Boże, zlepi ze skórą, no mogą być złe konsekwencje, dlatego yy, używajcie rękawiczek, kiedy będziecie to odlewać.
Kiedy będziecie wyciągać z garnka. Teraz można na spokojnie wrzucać. Nie ma tu żadnego zagrożenia. Nikt z Was chyba nie wsadzi ręki do garnka. Ale gdy już będziecie te patyki wyciągać z garnka, to zalecam rękawiczki ze względów bezpieczeństwa. Także piętnaście minut, dwadzieścia gotujemy takie patyki. Warto to się tu poprzewracać, żeby one w tej żywicy się e, całe zanurzyły. Końcowym efektem, druhowie, naszej <laughs> mieszanki żywicy oraz kawałków tutaj drewna to są takie właśnie patyki, które są nasączone żywicą. Zaletą tego jest, że nawet jeśli to zamoknie, do wody Wam wpadnie, czego zaraz test zrobimy, to dalej będzie się palić. Taki patyk pali się około dziesięć minut, w zależności też jakiej grubości będzie, jak bardzo on będzie e, nasiąknięty taką właśnie żywicą. On jest czarny ze względu na to, że ta żywica, która ściągnąłem z drzew, jest dosyć zanieczyszczona korą, więc, więc dlatego jest tak czarna. Teraz zrobimy test, normalnie odpalając suchą, suchy taki patyk. I on bez przeszkód zaczyna płonąć. Oczywiście, o, ścieka na przykład z niego e, gorąca e, e, żywica. No i można go położyć oczywiście, nałożyć e, patyki, żeby dalej rozpalać ognisko. Można go zgasić i on da-, w dalszym ciągu jest gotowy do użycia. To może już nie z tej strony, bo już troszeczkę się tej żywicy wypaliło, ale na dni mokre oraz wietrzne, kiedy wiatr uniemożliwia nam rozpalenie ogniska, no to takie właśnie smolne patyki są w sam raz. Teraz zrobimy test wody, żeby pokazać, że nasze patyki, nawet gdy są mokre, działają. Tutaj zrobimy, mamy tutaj naszego patyczka. Wsadzamy go do wody, go wymieszamy i podpalamy go. Także mokry czy nie mokry, on dalej się będzie palił.